Dzień dobry. W trakcie tej prezentacji pokażę Państwu, jak wystawić dokument wydanie zewnętrzne. W tym celu wchodzimy na zakładkę Sprzedaż, wybieramy opcję Nowy dokument, wybieramy Wydanie na zewnątrz. Następnie, poruszając się Enterem bądź wskazując okienka myszką, podajemy niezbędne dane. Wybieramy kasę, na której będziemy ten dokument rozhodować. Wybieramy kontrahenta. Enter w pustym polu otworzy nam listę wyszukiwania. Możemy wybrać kontrahenta. Następnie możemy dać jakiś dodatkowy opis do tego dokumentu. Data jest podpowiadana domyślnie. Domyślną formą płatności również jest gotówka. Jeżeli wpiszemy termin płatności na przykład siedem dni, program automatycznie wyliczy nam odpowiednią datę. Następnie przechodzimy do zakładki Dane szczegółowe, wybierając zielony plus, mamy dostęp do wszystkich towarów, które możemy wydać na zewnątrz. Podajemy ilość towaru, no i kolejny towar. W celu zapisania takiego dokumentu naciskamy przycisk Potwierdź. Po zapisaniu takiego dokumentu możemy go wydrukować. W tym celu przyciskamy ikonkę drukarki. Mam podgląd takiego dokumentu. Możemy go również wydrukować. Wystarczy nacisnąć przycisk ikonkę drukarki. Dziękuję.